Siemano wszystkim. Na dzisiejszym odcinku trochę sobie potwieramy skrzyń Hydry. Wcześniej już też trochę otwierałem, ale materiał w sumie był słaby, dlatego już tego nie wrzucam. Poleciały dwie szarfy dziesiątki. Oczywiście spalił na, żeby kombinacja się nie udała. 16 księg obróbki. Z 16 bodajże koło 16 zwoi egzo, ale to już zrobiłem sobie aurę na M8. Dwa magiczne kamienie, które już sprzedałem po 3 wony. Także myślę, że w porządku. Opłaca się otwierać te skrzynie, na pewno lepiej niż te skrzynie rybaka. No i dobra, zobaczymy, co z tego poleci teraz. Mamy tutaj raz, 2, 3, 4, 5, 10, 14 sztuk skrzyń Hydry. No i jedziemy. Notatki, klejnot mądrości, czerwony konar drzewa duchów. Czerwony konar, kamyki, kamyki, znowu kamyki, znowu kamyki. Jest szarfa dziesiątka. Już się dobrze zapowiada. Kolejna szarfa, pięknie. Bodzio, klejnot mądrości, przepustka, bodzio, kamyki. Trzecia szarfa. O kurde. Kamyki, pakiet kamieni, magiczny kamień, no i wszystko w temacie. Odżywka, odżywka, kamyki, czerwony konar drzewa duchów, zwój przywołania GY. To chyba z Atlantydy, tak to się mówi? Ta, z Atlantydy to chyba jest boss. Przepustka. Losowa skrzynka z tajemniczą zawartością. No i księga klątw plus. Przepustka. Pierścień Hydry. Znowu zwój przywołania. Bodzio. Eliksir słońca. O, to jest bardzo fajne. Czerwony konar. Przepustka. Przepustka. Notatki. Klejnot mądrości. Dwa zwoje egzo. Lepsze to niż nic. Kamyki. Przepustka. I kamyki. Trzy szarfy, magiczny kamień. Dwa zwoje egzo. Myślę, że całkiem ładny wynik. Od razu spróbujemy sobie wklepać na wyższy poziom absorpcji. Kombinacja, połączyć dwie szarfy. Tą damy na pierwszą.
No i zobaczymy. Niepowodzenie. Niepowodzenie. No to już jest delikatnie mówiąc dziwne. 3 razy spalił? Nie wierzę. Wiecie co? Idę zobaczyć od razu, czy nie ma jeszcze tych skrzyń hydry. Opcje gry, nazwa sklepu, szkaty bossów. Są. Jedna sztuka, druga sztuka, trzecia sztuka, czwarta sztuka, piąta sztuka i jeszcze jedną, szóstą. Kurde, ale dziwne, że aż tyle razy, już 4 razy szarfę spaliłem. Czy to tak pali po prostu już? Cały czas na tej zacnej. No jedziemy. Klejnot mądrości, odżywka, krwawa perła, mądrości, odżywka, kamyki, zwój przywołania, tygrys bengalski, notatka przywódcy, eliksir słońca, zwój egzo, zwój egzo, o, 6 sztuk już mam, zwój błogo, niebieska perła, krwawa, kamyki, szarfa, o! No to jeszcze jedna próba. Teraz damy na odwrót. Może te bony mnie tu psują. <laughs> Kombinacja. Damy tą pierwszą, tą drugą. Szarfa druga ulegnie zniszczeniu. 12%, ale syf. Ja. Niżej się nie dało? I teraz powiedzcie mi, czy zacną z tą unikatową można połączyć, czy tylko trzeba drugiego unikata teraz? To jest pytanie.
Zwołam tutaj im tego generała jednego. <laughs> Zobaczymy, jak szybko go ubiją. Niech mają. <laughs> Ło. Ole. Ja nawet potów nie mam. No, chłop robi ładną zadymę tutaj. Ja już sprowadzam do kółka. Co? Już go położył? Ja. Ale grubo. No nic, i o tyle dobrze, że chociaż wszedł ten unikat. Myślę, że całkiem udany ten. Całkiem udane otwieranie. Pewnie sprzedam sobie ten magiczny kamień i jeszcze pokupuję trochę tych skrzyń. No i oszlifować będzie trzeba te kamyki wszystkie, kurde. Trochę trzeba będzie tych kadeków naskupować. No dobra, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego.